Pan elektryk, żarówka nad głową, jakby nie przeklnął przy tym, to nie byłby sobą, nie. Próbnik do gniazdka i zaświeciło diodą. Klientki lubią, gdy zaiskrzy to i owo je. Pan elektryk jest na fazie, je, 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 w głowie wolty i woltaże. O, duża dawka prądu na dzień. Nie uziemią go grabarze, nie, nie, nie. Telefon od klientki, wezwanie do usterki, zabrał skrzynkę narzędzi i wsiadł starego trupa. Dojechał do posesji, na stole wstały świeczki, nie pora na uśmieszki, bo trzeba ciągnąć druta. Hej, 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 kabel do osłonki, jak dojdzie do eksplozji, najważniejsze B H P. Hej, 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 pan elektryk ma kontakty, polecają go sąsiadki, kiedy mąż nie radzi se. Pan elektryk jest na fazie, je, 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 w głowie wolty i woltaże. O, duża dawka prądu na dzień. Nie uziemią go grabarze, nie, nie, nie. Nigdy nie bywa spięty, choć nie brak mu energii, nie tylko prąd go pieści, w niejednym gniazdku też był. Instalacja jest oddana. Strzela korek od szampana. Podnieś do góry ręce, rozluźnij swoje pięści. Teraz wszyscy razem kręcimy żaróweczki. Niech prąd was potelepie, nikt niech już więcej nie śpi. I teraz wszyscy razem kręcimy żaróweczki. Pan elektryk jest na fazie, je, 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 w głowie wolty i woltaże. O, duża dawka prądu na dzień. Nie uziemią go grabarze, nie, nie, nie. I żaróweczki wszyscy!